Kilka dni temu rozmawiałem z braćmi na śniadaniu, o, tak dzieliliśmy się takimi sytuacjami, które jakoś nas po ludzku przekraczały, a w jakiś sposób, przedziwny sposób się rozwiązały. I ojciec Marcin Jeleń opowiadał, jak to będąc proboszczem w Szczecinie wracał późnym wieczorem z kolędy do klasztoru i na terenie naszej parafii jest tam sporo takich wielkich poniemieckich kamienic. Na w bramach stoją często tacy, tacy lokalni strażnicy dzielnicy, więc ja znam te rejony, bo też tam pracowałem i bardzo kocham, mam takie dobre emocje <laughs> z tym związane, więc historia też jest mi bliska. No i ojciec Marcin mija grupę stojących tam w bramie mężczyzn i nagle ktoś do niego słyszy: co robisz na naszym rewirze? No i przed tym jeszcze słowem robisz padło jeszcze jedno słowo na K, którego nie wypada mi wypowiadać z, tej, z tego miejsca. No i ojciec Marcin no, no tak bardzo był zdenerwowany i też trochę wystraszony i, i tak odpowiedział szybko: nie jesteśmy na ty. No i po kilku sekundach uświadomił sobie, że te słowa zabrzmiały jednak bardzo konfrontacyjnie. No i nagle ten mężczyzna wyciąga nóż, podchodzi do niego i mówi: no widzę, że prosisz się o szramę, chcę, żebym cię tym uderzył. No i atmosfera się zrobiła taka dosyć ciężka. Ten człowiek stojący z nożem, który na dodatek chce zachować twarz przed stojącymi obok kolegami, może być nieobliczalny. No więc zarówno ucieczka, jak i brak reakcji mogły spowodować nieobliczalne zachowanie. No więc ojciec Marcin zaczął się tak na serio bać, no i nie wiedział, co zrobić. No i coś go tknęło i pomodlił się w ciszy do Ducha Świętego, jakiekolwiek światło. I nagle ku własnemu zdumieniu mówił, że sam był tym zaskoczony, jakoś zszedł z niego lęk. On tak spojrzał tak ze spokojem w twarz tego mężczyzny z nożem i powiedział, że czasem większą sztuką jest nie uderzyć. No i zapadła cisza i niespodziewanie z tej grupy odzywa się kolega tego człowieka i mówi: nie no stary, dobrze ci powiedział, czasem większą sztuką jest nie uderzyć. No i z tego mężczyzny z nożem jakby zeszła jakby nagle cała złość i mówi: no rzeczywiście, czasem większą sztuką jest nie <laughs> uderzyć. No i podchodzi, podaje mu rękę, atmosfera się rozluźniła, ci koledzy też podeszli, się pożegnali, pożyczyli sobie szczęść Boże, szczęść Boże. Ale ojciec Marcin, Marcin nawet jak nam opowiadał tą historię, mówił, że jakby jak wracał, sam nie mógł uwierzyć, co się do końca wydarzyło. My dzisiaj słyszymy w Ewangelii, że Pan Jezus rozsyła zebranych przez siebie apostołów i daje im szereg wskazówek. I część z tych wskazówek jest bardziej paradoksalna niż in, od innych. Ale myślę, że ta wskazówka, która brzmi no najbardziej paradoksalnie, to jest: posyłam was jak owce między wilki.
I kochani, mówi to ktoś, kogo słowo, którego słowo jest prawdą, którego słowo ma moc wskrzeszania zmarłych. Mówi to ktoś, kto doskonale wie, jak ten świat jest zorganizowany i doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że wysyłanie owiec do wilków jest z góry skazane na porażkę. Więc dlaczego Chrystus właśnie takie słowa mówi uczniom? Przede wszystkim dlatego, żeby ich rozbroić. Żeby zwrócić im uwagę, że autorytet, z którego będą mówić, jest autorytetem bardzo, ale to bardzo wątpliwym. Że oni nie są wyposażeni w moc. Oni nie idą tam z autorytetu władzy. Święty John Henry Newman wymienił takie trzy rodzaje autorytetów i pierwszy z nich, mówi kardynał Newman, to jest autorytet władzy. Słucham kogoś, bo ma władzę. Kiedy policjant mi na drodze mówi nie jedź tędy, tylko tamtędy, to ja nie dyskutuję, tylko go słucham, bo on ma władzę. Kiedy sędzia podczas meczu piłkarskiego krzyczy faul, no to czy mi się to podoba, czy nie, jest faul, bo on to mówi z autorytetu władzy. Więc z pewnością owca wobec wilków nie ma żadnego autorytetu władzy. Dlatego też, kiedy mówimy komuś o wierze, to nie z autorytetu władzy, ale z autorytetu świadka. Mówimy o Bogu, który dał nam się poznać, a cała reszta to jest działanie Ducha Świętego i to Jego moc działa i co więcej, my najczęściej zawsze jesteśmy tym zaskoczeni. No niemal zawsze jesteśmy tym zaskoczeni. To, co niedawno powiedział w homilii Ojciec Święty Leon czternasty, że nawet osoby, które należą do Kościoła katolickiego, często de facto są ateistami, bo nie mają na pierwszym planie Chrystusa, ale mają przywiązanie do siebie, przywiązanie do funkcji, jaką pełnią, albo przywiązanie do świata. A Pan Jezus, wysyłając swoich uczniów jak owce między wilki, daje im inną perspektywę. My jesteśmy rozbrojeni, ale uzbraja nas Bóg. To Jego głosimy, to o Nim zaświadczamy, ale nie robimy z tego z pozycji władzy, no bo takiej po prostu nie posiadamy. Kochani, przecież nikt z nas nie ma takiej władzy, żeby zmusić kogoś do wiary. No możesz zmusić kogoś do zewnętrznych oznak wiary, ktoś będzie prawidłowo klękał, prawidłowo wstawał, nawet prawidłowo odmawiał modlitwę ustną, ale nie masz władzy nikomu dać wiary. Tylko Duch Święty ma taką władzę. Ale to, co możemy zrobić, to my zaświadczamy o Chrystusie, którego sami spotkaliśmy i to Jego moc jakoś w tajemniczy sposób działa. I jeszcze raz powiem, no niemal zawsze sami jesteśmy tym zaskoczeni i może właśnie to jest po to, bo po czymś takim ty nie przypiszesz tego sobie.
Dwa dni temu czytałem tekst takiego dziennikarza, który sam siebie uważa za ateistę, ale zaciekawiło go zagadnienie modlitwy. Zastanawia się, dlaczego ludzie się modlą, co im to daje. I napisał taki krótki tekst, zrobi, zapytał kilkadziesiąt osób o modlitwę, dlaczego się modlisz? No i pewna kobieta, która jest radcą prawnym w dużym mieście, mówi: pałam okrutną niechęcią do Kościoła katolickiego i jego nauczania, ale codziennie się modlę do Matki Bożej. Albo mężczyzna, który sam siebie określa jako fan rock'n'rolla, napisał, że będąc otoczony ciemnymi myślami, w jakiejś takiej głębokiej rozpaczy, na chwili, na chwilę przed samobójstwem pomodlił się takimi słowami: Boże, Ty wiesz, jak Cię nienawidzę. I opowiada temu dziennikarzowi, że usłyszał głos i ten głos przeszył niemal każdą komórkę mojego ciała. I on mówi dalej, że od tego momentu minęło trzydzieści lat, a ja modlę się już inaczej. Inna osoba chora na nowotwór między dziewiątą a dziesiątą chemią napisała własną modlitwę do świętego Peregryna, który jest patronem osób chorych na raka, i pisze do niego, że nie zamierza się do niego modlić. Taką modlitwę napisała. I wiecie, to są jakoś słowa prawdziwe, tak jak prawdziwe są słowa u Jeremiasza, który w pewnym momencie swojego życia nienawidzi, bo spotyka go tylko upokorzenie i wrogość. I Jeremiasz o tym szczerze mówi Bogu, albo psalmista, który woła: ocknij się, dlaczego śpisz, Panie, przebudź się, nie odrzucaj nas na zawsze. Psalmista po prostu zarzuca Bogu: odrzuciłeś nas i zawstydziłeś. Na rzeź nas wydałeś, sprzedałeś swój lud, wystawiłeś nas na wzgardę sąsiadom, a potem w wersie osiemnastym, to jest czterdziesty czwarty psalm, mówi: wszystko to na nas przyszło, a jednak my nie zapomnieliśmy o Tobie. Mówiąc prościej, psalmista wyrzuca Bogu, że opuścił swój lud, lud, który Boga nie opuścił. To jest tak, jakby powiedzieć, że Boże, my byliśmy Ci wierni, a Ty co? Posyłam was jak owce między wilki, mówi dzisiaj nasz błogosławiony Pan. Święty Jan Chryzostom dodaje, że owca, kiedy znajdzie się między wilkami, nie powinna obawiać się tego, żeby nie zostać zjedzona, bo Pan nas ochroni, ale żeby nie stać się wilkiem. Dlaczego? Ponieważ nas, nasz Pan jest pasterzem owiec, a nie wilków. Jeżeli spotykam Boga, który żyje, spotykam Boga, który działa, to jednocześnie rozpoznaję Boga, dla którego nie ma czegoś takiego jak śmierć na zawsze.
Tak samo jak nie ma dla Niego sytuacji bez wyjścia. Że zawsze Pan Bóg daje jakieś światło, a jeżeli On daje jakieś światło, jeżeli On jest żywy, przechodzi przez śmierć żywy, no to jednocześnie to mi daje ufność i nadzieję, że w tych wszystkich naszych sytuacjach życiowych, kiedy wydaje ci się, że ty przełazisz przez śmierć, to z Jego pomocą wyjdziesz żywy. A wydawało ci się jeszcze wcześniej, że nie wyjdziesz. Właśnie to wydarzenie przesuwa uwagę z siebie na Niego. Że dociera do ciebie, że to wszystko, co z Boga zrodzone, zwycięża świat. I na tym polega jeden z paradoksów mocy Ewangelii, o czym też zaświadcza niezliczono grono wspaniałych świętych, że czasem prawdziwą siłą jest nie uderzyć. Czasem prawdziwą siłą właśnie jest zrezygnować z własnej siły, dać się rozbroić, aby uzbroił nas Bóg. Bo to wszystko, co z Boga zrodzone, zwycięża świat.